W szpitalu moja synowa odłączyła mnie od maszyny. Pielęgniarka wszystko nagrała. Leżałam na szpitalnym łóżku i patrzyłam, jak moja synowa Zuzanna sięga za respirator. Jej wypielęgnowane palce owijały się wokół kabla zasilającego, a ona szeptała do mojego syna Janusza. Lekarz powiedział, że i tak nie przeżyje nocy, to tylko przyspieszy sprawę. Nie wiedzieli, że już od dwóch dni nie byłam pod respiratorem. Maszyna tylko monitorowała moje funkcje życiowe, a nocna pielęgniarka nagrywała wszystko telefonem po tym, jak dałam jej pięćset złotych tego ranka. Jeśli to oglądasz, zasubskrybuj i daj mi znać, skąd oglądasz. Pozwólcie, że cofnę się i opowiem, jak skończyłam obserwując własną rodzinę, która próbowała mnie zamordować dla pieniędzy, o których nawet nie wiedzieli, że przeniosłam je za granicę sześć miesięcy wcześniej. Mam na imię Katarzyna, chociaż wszyscy wołali na mnie Kasia aż do około trzech lat temu, kiedy Janusz zaczął mówić do mnie matko w ten chłodny, formalny sposób, który powinien być moim pierwszym ostrzeżeniem. Mam siedemdziesiąt jeden lat i do niedawna myślałam, że zrobiłam wszystko dobrze. Wychowałam dwoje dzieci po tym, jak mój mąż, Daniel, zginął w wypadku na budowie, kiedy byli nastolatkami. Pracowałam na podwójnych zmianach w szpitalu przez dwadzieścia lat, żeby zapewnić im studia. Janusz został prawnikiem, niezbyt dobrym, ale miał dyplom. Moja córka, Joanna, została agentką nieruchomości, również niezbyt skuteczną, ale próbowała. Tak przynajmniej myślałam. Kłopoty zaczęły się we wtorek rano w marcu, kiedy złamałam biodro, poślizgnąwszy się na oblodzonym chodniku przed sklepem spożywczym. Nic dramatycznego, tylko czyste złamanie, które wymagało operacji i rehabilitacji. Zadzwoniłam do Janusza z karetki, ponieważ mieszkał najbliżej, tylko piętnaście minut od szpitala miejskiego imienia Jana Pawła drugiego. Mamo, to jest naprawdę niewygodne, powiedział, kiedy w końcu pojawił się trzy godziny później, z Zuzanną ciągnącą się za nim w swoim designerskim płaszczu, który, jak wiedziałam, kosztował więcej niż moja miesięczna emerytura. Mieliśmy dzisiaj spotkanie z naszym doradcą finansowym. Przepraszam, że moje złamane biodro zakłóciło wasz harmonogram, powiedziałam, próbując zachować lekki sarkazm, ale Zuzanna to wychwyciła. Ścisnęła ramię Janusza. Twoja mama cierpi, kochanie. Powinniśmy porozmawiać o jej sytuacji mieszkaniowej, kiedy poczuje się lepiej. Sytuacja mieszkaniowa. Te dwa słowa uruchomiły wszystkie dzwonki alarmowe, które wykształciłam przez siedem dekad na tej ziemi. Ale zostałam przewieziona na operację, zanim zdążyłam zareagować, a kiedy się obudziłam, wszystko już zostało uruchomione. Oto co warto wiedzieć o emerytowanej pielęgniarce kardiologicznej. Znasz każdą osobę w szpitalu.
Pracowałam w szpitalu miejskim przez trzydzieści cztery lata. Wyszkoliłam większość personelu, który tam obecnie pracuje. Więc kiedy Ania, jedna z moich byłych uczennic, teraz pielęgniarka oddziałowa na oddziale chirurgicznym, odciągnęła mnie na bok podczas mojego drugiego dnia rekonwalescencji, posłuchałam. Kasiu, nie powinnam ci tego mówić, szepnęła, sprawdzając korytarz. Ale twój syn pytał o twój stan psychiczny. Przyprowadził jakiegoś lekarza, którego nigdy wcześniej nie widziałam. Doktor Nowak. Facet mnie przeraża. Jakiego rodzaju lekarza? Zapytałam, chociaż już podejrzewałam. Psychiatra. Specjalizuje się w ocenie kompetencji geriatrycznych. Janusz rzuca terminami takimi jak demencja i niezdolność do samodzielnej opieki. Kasiu, przez wszystkie lata pracy z tobą jesteś bystrzejsza niż ludzie o połowę młodsi. Wtedy zrozumiałam. Sytuacja mieszkaniowa, o której wspomniała Zuzanna, nie dotyczyła uzyskania przeze mnie pomocy. Chodziło o uznanie mnie za niekompetentną, żeby mogli kontrolować moje finanse. Nie wiedzieli, że planowałam swoją emeryturę od lat, a milionowe odszkodowanie z ubezpieczenia na życie po śmierci Daniela, którego nigdy nie dotknęłam, tylko pozwoliłam mu rosnąć w inwestycjach przez trzydzieści pięć lat, jest teraz warte cztery przecinek siedem miliona złotych. Nigdy nie powiedziałam dzieciom dokładnej kwoty. Z tego, co wiedzieli, żyłam z mojej emerytury szpitalnej i zusu. Aniu, potrzebuję, żebyś mi wyświadczyła przysługę, powiedziałam, wyciągając telefon. Chcę, żebyś udokumentowała wszystko, każdą wizytę, każdą rozmowę, każdy papier, który spróbują mi dać do podpisania. Możesz to zrobić? Ścisnęła moją dłoń. Wszystko dla ciebie, Kasiu. Ale co zamierzasz zrobić? Dam im dokładnie to, czego chcą, powiedziałam, a przynajmniej to, co myślą, że chcą. Następne trzy tygodnie były lekcją o tym, jak szybko rodzina może zamienić się w sępy. Joanna przyleciała z Gdańska, nagle zatroskana o dobro mojej kochanej mamy, po tym jak nie dzwoniła do mnie przez osiem miesięcy. Ona i Zuzanna stały się nierozłączne, kłębiły się w kątach, omawiając ustalenia i przejścia. Myśleli, że jestem naćpana lekami przeciwbólowymi, ale chowałam pigułki i brałam tylko tyle, ile absolutnie potrzebowałam. Ból utrzymywał mnie w ostrości, utrzymywał mnie w złości, utrzymywał mnie skupioną na tym, co słyszałam, kiedy myśleli, że śpię. Sam dom jest wart osiemset tysięcy złotych, szepnęła Joanna pewnego wieczoru. A ona musi mieć co najmniej kilkaset tysięcy na oszczędnościach. Janusz myśli, że jest więcej, odpowiedziała Zuzanna.
Nigdy nic nie wydawała, jeździła tą samą Hondą przez piętnaście lat, nigdy nie podróżowała, nigdy nie kupiła sobie nic ładnego. Typowa mentalność z czasów kryzysu, powiedziała Joanna, a ja musiałam ugryźć się w język, żeby nie powiedzieć jej, że urodziłam się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, a nie w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Kiedy zdobędziemy pełnomocnictwo, możemy sprzedać dom, zlikwidować jej konta. Dom opieki z pamięcią jest tylko trzy tysiące złotych miesięcznie. Nawet jeśli przeżyje kolejne dziesięć lat, i tak wyjdziemy na plus o miliony. Krew jest gęstsza od wody, ale najwyraźniej nie gęstsza od pieniędzy. Doktor Nowak przyszedł następnego dnia z jego oceną kompetencji. Był szczupłym mężczyzną z nerwowymi rękami i uśmiechem, który nigdy nie sięgał jego oczu. Janusz i Zuzanna stali za nim jak strażnicy, podczas gdy on zadawał mi pytania. Pani Katarzyno, który mamy rok? dwa tysiące dwudziesty czwarty, odpowiedziałam, celowo mówiąc powoli, pozwalając moim oczom trochę błądzić. A kto jest prezydentem? Zatrzymałam się, zmarszczyłam brwi. Och, ten człowiek, wiesz, ten z... Urwałam, obserwując, jak Janusz i Zuzanna wymieniają zadowolone spojrzenia. Czy może mi pani powiedzieć imiona swoich dzieci? Janusz, powiedziałam wyraźnie, a potem zawahałam się. I moja córka, Janina? Nie, Joanna. Czasami je mylę. Trwało to tak przez godzinę. Dawałam wystarczająco dużo błędnych odpowiedzi, żeby wydawać się zdezorientowaną, ale nie na tyle, żeby wydawać się, że udaję. Najtrudniejsze było obserwowanie, jak twarz mojego syna rozjaśnia się za każdym razem, gdy potykałam się o odpowiedź. trzydzieści sześć godzin porodu, żeby sprowadzić go na ten świat. I do tego to doszło. Ale to nawet nie jest najgorsze. Najgorsze nadeszło dwa dni później, kiedy podsłuchałam Zuzannę przez telefon na korytarzu. Tak, doktor Nowak powiedział, że zdecydowanie kwalifikuje się do domu opieki z pamięcią. Potrzebujemy tylko, żeby podpisała papiery, albo jeśli odmówi, możemy złożyć wniosek do sądu. Nie, ona niczego nie podejrzewa. Spadek? Co najmniej pięć milionów, kiedy wszystko zostanie zlikwidowane. Tak, na pewno możemy dokonać tej darowizny na pańską kampanię, sędzio Kozłowski. Sędzia Kozłowski. Znałam to nazwisko. Był w wiadomościach za przyjmowanie łapówek, ale jakoś nigdy nie został oskarżony. Teraz wiedziałam, dlaczego Janusz wydawał się tak pewny co do postępowania sądowego. Kupili sędziego. Tej nocy zadzwoniłam do mojego przyjaciela Tomka, rybaka, który mieszkał w chacie w pobliżu rzeki Łososia. Spotykaliśmy się krótko około dziesięciu lat temu. Pozostaliśmy dobrymi przyjaciółmi potem.
Tomku, potrzebuję gdzieś zniknąć na jakiś czas. Możesz mi pomóc? Kasiu, co się stało? Moje dzieci próbują mnie uznać za niekompetentną i ukraść moje pieniądze. Muszę umrzeć. Nastąpiła długa pauza. Prawnie czy dosłownie? Prawnie, ale musi to wyglądać dosłownie. Będę tam jutro z planem. Plan był genialny w swojej prostocie. Tomek znał pielęgniarkę, Marię, która pracowała na nocnej zmianie na O M O M. Za dziesięć tysięcy złotych, które chętnie zapłaciłam, pomogłaby zainscenizować kryzys medyczny, który wymagałby podłączenia mnie do respiratora. Następnie, po kilku dniach, po cichu odłączyłaby respirator, ale zostawiłaby maszynę włączoną, sprawiając, że wyglądałoby na to, że nadal jestem od niej zależna. W międzyczasie pogorszyłoby się moje zdrowie, a Tomek załatwiłby mi transfer do mniejszego szpitala na północy kraju na specjalistyczną opiekę. Z wyjątkiem tego, że nigdy bym tam nie dotarła. Karetka zatrzymałaby się w chacie Tomka, gdzie ukryłabym się, podczas gdy wszyscy myśleliby, że umieram w jakimś odległym ośrodku. Ale potrzebowaliśmy jeszcze jednego dowodu na to, co planuje moja rodzina. W tym miejscu wkracza Ania. Nagrywam wszystko, powiedziała mi, pokazując mi swój telefon. Janusz przyprowadzający tego podejrzanego lekarza, Zuzanna mówiąca o twoich pieniądzach, Joanna omawiająca sprzedaż twojego domu, kiedy jeszcze żyjesz. Ale Kasiu, dzisiaj rano usłyszałam coś, co wszystko zmienia. Odtworzyła mi nagranie. To był Janusz i Zuzanna w poczekalni dla rodzin. Głos Janusza. Jeśli wkrótce nie podpiszę papierów, być może będziemy musieli rozważyć inne opcje. Zuzanna. Jakie opcje? Janusz. Doktor Nowak zna kogoś, kto może coś zrobić. Sprawić, że będzie to wyglądało naturalnie. Osoby starsze cały czas mają wypadki. Błędy w podawaniu leków, upadki, nawet problemy z maszynami podtrzymującymi życie. Zuzanna. Nie mówisz chyba poważnie? Janusz. Mówię, że zaszliśmy za daleko, żeby pozwolić jej upartości zrujnować wszystko. Tata zostawił jej te pieniądze z ubezpieczenia, a ona siedzi na nich jak smok na złocie, podczas gdy my się zmagamy. Joanna zaraz straci swój dom. Zalegamy z ratami za Mercedesa. Siostra potrzebuje tej operacji. To jest nasz spadek, Zuzanno. Po prostu odbieramy go trochę wcześniej. Zuzanna. Ile by to kosztowało? Janusz. Pięćdziesiąt tysięcy. Ale biorąc pod uwagę to, co możemy zyskać. Zuzanna. Zrób to. Planowali mnie zabić. Mój własny syn planował mnie zamordować dla pieniędzy. Spojrzałam na Anię, która miała łzy w oczach. Dzwonimy na policję, powiedziała. Nie, powiedziałam. Jeszcze nie. Jeśli ich teraz zaalarmujemy, po prostu wszystkiemu zaprzeczą. Powiedzą, że zostało to wyrwane z kontekstu.
Janusz jest prawnikiem, wie, jak się wykręcić. Potrzebujemy, żeby faktycznie spróbowali. Kasiu, to jest niebezpieczne. Mam do czynienia z niebezpieczeństwem przez całe życie. W moim wieku, co to za różnica? Jedno ryzyko więcej. Więc dopracowaliśmy plan. Maria podłączy mnie do respiratora z uzasadnionego powodu. Będę miała reakcję na lek, która będzie wymagała tymczasowego wspomagania oddychania. Po dwóch dniach odłączy mnie, ale pozostawi maszynę włączoną, sprawiając wrażenie, że nadal jestem zależna. Ania upewni się, że Janusz i Zuzanna będą dokładnie wiedzieć, kiedy skończy zmianę, pozostawiając mnie bezbronną. Najtrudniejsze było czekanie. Leżenie w tym łóżku, udawanie, że jestem pod wpływem środków uspokajających, podczas gdy moje dzieci omawiały moją śmierć, jakby planowały wakacje. Joanna zaczęła szukać nowych samochodów w internecie. Zuzanna oglądała domy na plaży. Janusz spotkał się z agentem nieruchomości w sprawie mojego domu. Mojego domu, w którym ich wychowałam, w którym ich ojciec zbudował tylny taras własnymi rękami. Myśleli, że jestem tylko bezradną staruszką. Zapomnieli, że spędziłam trzydzieści cztery lata na oddziałach kardiologicznych, obserwując rodziny podejmujące decyzje o życiu i śmierci. Wiedziałam dokładnie, jak ludzie zachowują się, kiedy myślą, że nikt nie patrzy. Noc nadeszła szybciej, niż się spodziewałam. To był czwartek. Padał mocny deszcz o okna. Ania zrobiła wielkie przedstawienie, mówiąc Januszowi, że musi wyjść wcześniej z powodu nagłego wypadku rodzinnego. Maria była dogodnie na przerwie. Na ojomie było cicho, tylko piszczenie maszyn i odległy dźwięk pielęgniarek na odległej stacji. Trzymałam oczy zamknięte, słysząc, jak drzwi się otwierają. Kroki, dwa zestawy, Janusz i Zuzanna. Jesteś tego pewna? Szepnęła Zuzanna. Im dłużej czekamy, tym więcej kosztuje nas to na rachunkach medycznych, odpowiedział Janusz. Doktor Nowak powiedział, że i tak jest w stanie śmierci mózgowej. Po prostu pomagamy naturze. Przez moje przymknięte powieki widziałam, jak zbliżają się do respiratora. Zuzanna nagrywała na swoim telefonie, prawdopodobnie na potrzeby jakiegoś chorego oszustwa ubezpieczeniowego. Janusz sięgnął po kabel zasilający. Wtedy otworzyłam szeroko oczy. Witaj, synu. Odskoczył tak mocno, że wpadł na Zuzannę, która upuściła swój telefon. Mamo, ty, ty nie śpisz? Nie śpię przez cały czas, powiedziałam, siadając prościej. Rurka respiratora nigdy nie była w mojej gardle. Maria tak to ustawiła, żeby wyglądało na podłączone, ale było tylko sprytnie przyklejone pod moją brodą. Poza tym nie była pod respiratorem od dwóch dni. Ta maszyna po prostu monitoruje moje bicie serca, które, nawiasem mówiąc, jest idealnie stabilne jak na kogoś, kogo syn właśnie próbował zamordować.
My nie, to nie tak, jąkał się Janusz. Och, ale tak jest, powiedziała Ania, wychodząc zza zasłony prywatności z telefonem. Mam wszystko nagrane na wideo. Cześć, Januszu. Pamiętasz mnie? Opiekowałam się tobą, kiedy twoja mama pracowała na podwójnych zmianach. Ale najlepsze było, kiedy detektyw Kowalski wszedł. Bez związku z skorumpowanym sędzią, tylko szczęśliwy zbieg okoliczności z nazwiskiem. Januszu Kowalski, Zuzanno Kowalska, jesteście aresztowani za usiłowanie zabójstwa, spisek w celu popełnienia zabójstwa i znęcanie się nad osobą starszą. Joanna próbowała uciec, kiedy przyszli po nią do jej hotelu. Dotarła aż do parkingu, zanim zatrzymało ją trzech funkcjonariuszy. Okazało się, że to ona skontaktowała się z płatnym zabójcą, którego znał doktor Nowak, tajnym policjantem, który od miesięcy budował sprawę przeciwko Nowakowi. Doktor Nowak śpiewał jak kanarek, kiedy go aresztowali. Wydał wszystko: łapówki, fałszywe oceny kompetencji, prowizje z domów opieki z pamięcią. Sędzia Kozłowski został aresztowany na swoim polu golfowym. Cała sieć runęła, ponieważ nie docenili jednej emerytowanej pielęgniarki, która wiedziała, jak udawać nieżywą. Proces był sensacją. Ciąg dalszy kobiety udaje śpiączkę, aby złapać mordercze dzieci, trafiło na pierwsze strony gazet w całym kraju. Janusz dostał piętnaście lat, Zuzanna dwanaście, Joanna dziesięć. Doktor Nowak dostał dwadzieścia. Sędzia dostał najwięcej, dwadzieścia pięć lat i hańbę. Ale oto, co naprawdę bolało. Przeglądanie ich telefonów i e-maili podczas śledztwa. Odkrywanie, jak długo to planowali. To nie była świeża sprawa. Omawiali to od trzech lat. Każda kolacja bożonarodzeniowa, każda kartka urodzinowa, każde kocham cię, mamo było kłamstwem przez trzy lata. Sprzedałam dom. Nie mogłam tam dłużej mieszkać ze wszystkimi tymi wspomnieniami zamienionymi w truciznę. Oddałam większość mebli na cele charytatywne. Zatrzymałam tylko to, co należało do Daniela. Te cztery i pół miliona złotych, które zaoszczędziłam, przekazałam dwa miliony złotych na programy zapobiegania znęcaniu się nad osobami starszymi. Założyłam fundusz stypendialny dla studentów pielęgniarstwa z kolejnym milionem. Zatrzymałam wystarczająco dużo, żeby żyć wygodnie, ale nie ekstrawagancko. Przeprowadziłam się do małego domku nad morzem, w pobliżu miejsca Tomka. Nie jesteśmy już romantycznie związani, ale jemy razem obiad dwa razy w tygodniu, chodzimy na ryby w niedzielę. Adoptowałam kota o imieniu Kłopot, który lubi zrzucać rzeczy ze stołów tylko po to, żeby patrzeć, jak spadają. Wydaje się to odpowiednie. Ania odwiedza mnie raz w miesiącu. Przyniosła mi zdjęcie z imprezy świątecznej na Ojomie. Wszystkie pielęgniarki w koszulkach, drużyna Kasia. Rozpłakałam się po raz pierwszy od początku tego całego bałaganu. Dobre łzy jednak.
Takie, które zmywają wszystko. Czasami spaceruję wzdłuż plaży i myślę o Januszu i Joannie jako dzieciach. Budowanie zamków z piasku, gonienie fal, błaganie o lody. Zastanawiam się, kiedy się zmienili, albo czy zawsze byli do tego zdolni, a ja po prostu nie mogłam tego zobaczyć. Miłość matki jest ślepa, mówią. Może to prawda, ale już nie jestem ślepa. W zeszłym tygodniu dostałam list od Janusza z więzienia. Chce przebaczenia, mówi, że odnalazł Boga, że Zuzanna na niego wpłynęła, że nie był w pełni władz umysłowych. Wrzuciłam go do ognia nieotwartego. Niektóre mosty nie są przeznaczone do odbudowy. Mają zostać spalone, a popioły rozsypane na wiatr. Mam siedemdziesiąt jeden lat. Pochowałam męża. Dwa razy przeżyłam raka. Przepracowałam trzy recesje, a teraz przeżyłam próbę zamordowania mnie przez własne dzieci. W moim wieku większość ludzi myśli o swoim dziedzictwie, o tym, co po sobie zostawią. Nauczyłam się, że największym dziedzictwem nie jest to, co zostawiasz swoim dzieciom. To przetrwanie wystarczająco długo, aby zobaczyć, kim naprawdę są i wybranie rozwoju pomimo tego. Myśleli, że jestem tylko bezradną staruszką, której czas minął. Zapomnieli, że spędziłam dziesięciolecia utrzymując ludzi przy życiu, że znam każdy trik, każdy znak, każdą wskazówkę. Zapomnieli, że zanim byłam ich matką, byłam Katarzyną, Kasią, kobietą, która przetrwała wszystko, co życie jej rzuciło i wyszła z tego silniejsza. W domku jest cicho, z wyjątkiem fal oceanu i mruczenia kłopota. Uczę się malować. Okropnie mi to wychodzi, ale to mnie uszczęśliwia. Dołączyłam do klubu książki z innymi kobietami, które przeszły przez własne bitwy. Nazywamy się Srebrne Ocalałe. Pijemy wino, przeklinamy jak szewcy i przypominamy sobie nawzajem, że nasze głosy nadal mają znaczenie, nasze historie nadal się liczą, nasze życie nadal należy do nas. Jutro mija rok od tej nocy na Ojomie. Ania przychodzi z Marią, żeby świętować. Wzniesiemy toast za przetrwanie, za sprawiedliwość, za rodzinę, którą wybieramy, a nie za rodzinę, z którą się rodzimy. I może, tylko może, opowiem im o agencji F B I, który zaprasza mnie na kawę. Pracował nad sprawą przeciwko sędziemu Kozłowskiemu. Mówi, że podziwia moją odwagę. Powiedziałam mu, że odwaga to po prostu strach, który już trochę pochodził. czterdzieści lat macierzyństwa i do tego to doszło. Ale nadal tu jestem. Nadal oddycham bez żadnej maszyny. Nadal walczę. Nadal odmawiam wyrzucenia jak śmieci. Ponieważ oto, czego moje dzieci nigdy nie zrozumiały, nie przetrwałam tak długo, będąc słabą.
Przetrwałam, będąc mądrzejszą, twardszą i bardziej cierpliwą niż ktokolwiek, kto próbował mnie złamać. Myśleli, że są drapieżnikami, a ja ofiarą. Zapomnieli, że w naturze najniebezpieczniejszym stworzeniem jest matka broniąca siebie. Słońce zachodzi, zamieniając ocean w złoto i róż. Kłopot domaga się kolacji. Moje obrazy są nadal okropne, ale są moje. Agent F B I, ma na imię Robert, przynosi jutro chińskie jedzenie. Życie w wieku siedemdziesięciu jeden lat nie jest tym, co planowałam, ale jest moje, zarobione krwią, łzami i rodzajem wściekłości, która pochodzi tylko ze zdrady przez tych, których kochałeś najbardziej. Próbowali odłączyć mnie od samego życia. Zamiast tego odłączyli mnie od iluzji, że krew oznacza lojalność, że rodzina jest na zawsze, że dzieci nie mogą stać się potworami. Teraz jestem podłączona do prawdy, do wybranej rodziny, do życia, które jest mniejsze, ale bardziej uczciwe niż wszystko, co miałam wcześniej. Dziękuję za wysłuchanie. Nie zapomnij zasubskrybować i podziel się swoją historią w komentarzach. Twój głos ma znaczenie.